Tego nie jest bezpieczne. A nie tylko to, bo wiecie, można wpaść do lawy, nie wiem, można natrafić na zombiaka, jak ma się mało życia, albo na jakiegoś kaniona czy coś. Dużo jest tych, no po prostu w dużo sposobów można zginąć. Mamy dużo irona, to ja bym zrobił ten. Jeszcze jednego workbencha. Da. I bym zrobił piec. O, achievement. To też jak piece otwieram, to też mi laguje jak piece. No. I bym sobie przetopił tego irona. I poszedł dalej. Więcej coala. O, what the... Dlaczego on ma czerwone oczy? Ale ciężki. Mózg? A kurde. Zombie brain. Zombie brain. Mózg zombiaka. Okej. Nie wiem, do czego może być użyty. Można zjeść? Nie. <laughs> Kolejny? Nie, dobra, to jest zwykły. To on jest chyba... Nie wiem, czy to jest trudniejszy tamten... No, tamten jakby wściekły jest trudniejszy. O, zabiję cię, XP z ciebie wypada. Ale powinien na przykład, żeby coś wypadało z tego nietoperza, nie wiem. Jakby skrzydło jego, ale to trochę bez sensu by było też. Jak sobie tak o tym się pomyśli. Ja sobie wezmę, zrobię z tego ogólnie, nie wiem, kawałki zbroi i miecz może, trochę podstawowe takie rzeczy. Kurde, dobra. Nie chce mi się ganiać. Bo na razie sikierki to nie potrzebuję, bo jestem w podziemiach, no to co mam, nie wiem, sikierką wykopać, czy tam zrąbać. To jest, co to jest? To jest tin, ok. Acquire hardware.
Sorry za te lagi, ale to jest duży modpack, więc mogą być w nim lagi. Dobrze, i weźmy sobie teraz to wykopmy, bo mnie tak ciekawi. A, co to? To jest amber. Okej. Dobra, zjem już to. Kurde, mi laguje to otworzenie i to mnie wkurza. Dobra, na razie na to irona wykorzystamy. Widzę creepera, ale to raczej nie tutaj. I Endermana słyszę. <coughs> Tu jest dużo irona, więc tutaj. W ogóle co to jest? Marble. W ogóle ten marble fajny nawet wygląda. Do ozdoby były fajne. Nie, musi też być więcej. Dobra, nie, to nie. O, wiedziałem, wiedziałem. Dobra. Dobra, więcej mięsa. W sumie dobrze. O, iron. Co to?
W ogóle, co to? Shard of Minion, ok. Co to jest? Nef Ore Miner. Achievement. Uranium. Cinnabar. O. Dobrze. Weźmy sobie rotten chunk tutaj. I torcze. Węgiel. O, co to? Wygląda jak ul. Mogę to zniszczyć? Nie wiem, wolno się wszystkim niszczy. Może to się wolno niszczy, ale nie, raczej nie. Wolę nie ryzykować. Kolejny amber. Gdzie pójść do... No dobra. O, co to? O, już szósty level. Od kopania, wow. Wow, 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 wow. Nie chciałbym tam spaść. Stracił pewnie dużo życia, a ja na razie tak na życiu ogólnie nie jestem dobry. Co to? Green Sapphire. W ogóle zobaczmy sobie, do czego on jest użyty. Okej. Okej. Dobra. A na przykład Amber? To chyba z czego się tworzy, czy co? Amber block można? Amber bricks?
Aha. A skąd kto by miał to zrobić? Ale spoko. Okej. Aha. Wow. Dobra. Wróg wyeliminowany. O, dwa dostałem. Nie. W ogóle włączę to. No. Nie, to to samo. Dobra. O co to? Kto to? Dobra. Niewściekły i... O, creepera widziałem. Ja, znowu jakiś Shards of Minion i creeper, creeper, creeper. Serio? Szybko, szybko? Tak. No i co? Teraz nie wybuchniesz? Nie, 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 dobra. Możesz wybuchnąć, ale nie musisz, nie? Nie! Kurde, i zniszczył tego ora. Świecącego. Ach. Ale dobra, ja tam kolejny creeper. A to se... O, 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 nie, nie. O, nie. O. Nie, nie. A, dobra, nie jestem dobry z creeperami. Ale ja myślę, że na tym dzisiaj zakończymy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. I no, na razie.